Witam serdecznie z siedliska Kamilówka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wiosennym czyszczeniu budek lęgowych. W odróżnieniu do jesiennego czyszczenia tych budek, wiosenne czyszczenie ma na celu przede wszystkim pozbycia się odchodów, które tam się gromadzą, ponieważ te budki lęgowe w okresie zimowym służą za noclegownię tym różnym ptaszkom. A że ptaki mają to do siebie, że po prostu tam, gdzie mu się zachce tą kupę, tam on ją zrobi, on nie myśli, to po prostu ta budka będzie brudna, pełna odchodów. Mogą tam być jakieś może pająki, nie wiem, zajrzymy tam. Jesienią przypomnę, że czyścimy budki po to, żeby pozbyć się przede wszystkim gniazd, które tam są po sezonie lęgowym. I jeżeli byśmy tego nie zrobili i na wiosnę ptaki będą robiły nowe gniazda, bo one nie będą korzystały ze starych, to będą robiły na tych starych kolejną warstwę, to po prostu to coraz bliżej do otworu wlotowego będą się zbliżały lęgi, które tam młode, które będą tam leżały, się wychowywały, wzrastały. I to będzie stwarzało możliwość kunie, która będzie miała po prostu bliżej do sięgnięcia tych młodych łapą, które wsadzi przez otwór wlotowy do środka. Także przypomnę, jesienią czyścimy stare gniazda, a teraz czyścimy przede wszystkim jakieś odchody i tam pająki, zobaczymy, co tam jest. Ja budki lęgowe czyszczę w sposób mechaniczny, czyli po prostu tylko jakąś szczoteczką powymiatam z nich tam ten brud, który będzie w środku. Ludzie tam sypią jakąś sól, jakieś odkażacze. Ja tego generalnie nie robię. Czyszczę tylko szczoteczką taką drucianą i uważam, że jest to wystarczające. Kiedy czyścimy budki lęgowe? Wynika to, słuchajcie, z okresu lęgowego ptaków. Okres lęgowy ptaków trwa od 1 marca do 15 października. Jest to uregulowane nawet ustawą ministra środowiska z 2014 roku, z 7 Października i po tym okresie możemy dopiero zacząć ingerować właśnie w te budki lęgowe. Wcześniej nie możemy, gdyż zgodnie z tą ustawą nie możemy tych ptaków płoszyć, przeszkadzać im w wychowywaniu młodych i tak dalej. A poza tym ten okres 15 października wynika jeszcze stąd, że do tego czasu tam w tym gnieździe mogą na przykład po sezonie, jak już zostaną lęgi wyprowadzone, na przykład mogą znajdować się jakieś gniazda os. I jeżeli zrobimy to wcześniej, wrzesień, sierpień, to mimo, że tam nie będzie już tych ptaków, no istnieje ryzyko, że będziemy pokąsani przez te właśnie owady. Wchodzimy na drabinę do pierwszej budki lęgowej i zobaczymy, co tam mamy po zimie, jak to wygląda. Dobra, otwieramy pierwszą budkę, zaglądamy do środka. Co my tu mamy w niej po zimie? No i zobaczcie, tak, jest pełno odchodów, jest jakaś pleśń, nie wiem co to jest, ale jest to wszystko brudne i to należy wszystko ładnie wyczyścić, wyskrobać, o, żeby ptaszki nam nie chorowały. No bo w tych takich tutaj pleśni, no to na pewno są tu różne pasożyty, są jakieś tam, nie wiem, żyjątka, które powodują potem jakieś różne choroby u ptaków. No i dobra, budka wyczyszczona. Widać ewidentnie, że była zimą zajęta, jako noclegownia służyła. Dużo odchodów. Zamykamy ją. No i cóż, pierwsza budka będzie zrobiona. Tak jeszcze zrobimy sobie trzy kolejne, które tutaj mam. No i co? I to tyle. Schodzimy z pierwszej budki. Oczywiście uważajcie przy takich zabiegach, bo no, żeby z tej drabiny nie spaść, żeby się nie poślizgnąć. Bezpieczeństwo przede wszystkim. No i taki budek jeszcze mam trzy do sprawdzenia. Warto to zrobić wiosną. Polecam. To by było chyba, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej.